Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you.
Don't you wanna be a monster too?
Tak. Ty też ją chcesz? Dawaj, Clawd, spróbuj!
Potwornie proste! Hej, siostrzyczko, coś cię ugryzło? Pchełki masz?
Jakbyś nie wiedział. Dlaczego zabierasz Drakulorę na potańcówkę?
Bo palony się napalił.
Dobra, Clawd, siadaj, waruj. Mała lekcja zasad. Moich przyjaciół trzymam tutaj, a rodzinę z daleka od nich. I tak ma pozostać, więc trzymaj się swojej budy. Jasne? To jedna z moich najlepszych przyjaciółek, więc jeśli zrobisz cokolwiek, cokolwiek, aby ją skrzywdzić, to przerobię cię na dywanik łazienkowy, czaisz?
Nie warcz tak, siostrzyczko. Jasne, że to fajna upiorzyca, ale znam Drakulorę od szczeniaka. Idziemy jako przyjaciele, słowo.
Obóz Mrocznej Plaży. Odezwiemy się.
Dziś wielki dzień, co, Cleo?
Wielki dzień? Czemu? Coś słyszałaś?
A miałam? Po prostu strasznie się cieszę z naszego pokazu.
Ach, tak, jasne. Nasz pokaz jej.
Wiem, że ostatnio nie byłyśmy najlepsze, ale dziś wieczorem damy czadu, zobaczysz. Nie założysz swojego stroju?
Jasne, właśnie chciałam to zrobić.
I o to chodzi, bo to się wie! Pamiętaj, że ja dopinguję cię! <laughs>
Dlaczego nie masz na sobie stroju potworniarek?
Spytałam, czemu nie masz na sobie stroju potworniarek. Dziś jest pokaz, czy to cię nie elektryzuje?
Tak, oczywiście. Dzisiaj jest nasz wielki wieczór.
To jasne jak słońce i musimy być perfekcyjne dla Cleo. Dobra, idź się przebrać. Idź, idź, idź po strój! <laughs>
Siemka!
Czy mogę o coś zapytać, jak upiór upiora? Dlaczego idziesz na potańcówkę z moim bratem? Czy powinnam coś wiedzieć?
Ależ nie, to nie jest dziwne, prawda? Mam taką nadzieję. Nie miałam na myśli...
Nie jest dziwne, ponieważ idziecie jako przyjaciele, tak?
<laughs> No oczywiście, że tak. Przyjaciele, krewniacy. Hej, czy to nowa obroża? Twarzowa?
Przyjaciele!
Ach, to zbyt ciężkie. To nie może już tak dłużej trwać. Wieczorem powiem Clawdowi, co czuję.